Witajcie, drogie dzieci! Dziś zabierzemy was w niezwykłą podróż do bardzo, bardzo dawnych czasów. Opowiemy historię o pewnym dobrym człowieku, który nazywał się Noe i o wielkiej, wielkiej łodzi, którą zbudował. To opowieść o zaufaniu i o tym, jak ważne jest słuchanie dobrych rad. Dawno, dawno temu świat był pełen ludzi, ale niestety wielu z nich zapomniało o dobroci. Robili rzeczy, które nie podobały się Bogu. Bóg był bardzo smutny, widząc, jak ludzie się zachowują i jak bardzo oddalili się od dobra. Ale wśród tych wszystkich ludzi był jeden wyjątkowy człowiek. Nazywał się Noe. Noe kochał Boga i zawsze starał się postępować dobrze. Był uczciwy, miły i dbał o swoją rodzinę, a także o wszystkich wokół siebie. Pewnego dnia Bóg przemówił do Noego. Powiedział mu, że zamierza oczyścić ziemię z całej tej niedobrej postawy. Ale obiecał, że uratuje Noego i jego rodzinę, bo widział w nich dobro i wiarę. Bóg dał Noemu bardzo ważne zadanie. Powiedział mu: Noe, zbuduj wielką arkę, czyli ogromną łódź. Będzie ona tak duża, że zmieści się w niej twoja rodzina i po parze z każdego rodzaju zwierząt na świecie. Noe był zaskoczony. Nigdy wcześniej nie budował tak wielkiej łodzi, a w dodatku miał to zrobić na suchym lądzie, daleko od wody. Ale Noe ufał Bogu i wiedział, że Bóg zawsze ma dobry plan, nawet jeśli wydaje się on dziwny. Więc Noe zabrał się do pracy. Razem ze swoimi synami, Semem, Hamem i Jafetem oraz ich żonami zaczął ścinać drzewa i budować ogromną arkę. Pracowali ciężko, dzień po dniu, przez wiele, wiele lat. Ludzie, którzy przechodzili obok, śmiali się z niego. Mówili: Noe, co ty robisz? Po co ci taka wielka łódź na środku pola? Przecież tu nie ma żadnej wody. Ale Noe nie zwracał uwagi na ich żarty. Noe cierpliwie tłumaczył, że Bóg kazał mu to zrobić, bo nadchodzi wielka woda. Ale ludzie nie wierzyli. Noe po prostu ufał Bogu i kontynuował budowę, wiedząc, że robi to, co słuszne. Kiedy arka była już gotowa, Bóg powiedział Noemu, żeby wprowadził do niej swoją rodzinę. A potem stało się coś niesamowitego. Do arki zaczęły przychodzić zwierzęta z całego świata. Były tam lwy i słonie, żyrafy i zebry, ptaki i motyle, a nawet małe myszki. Przychodziły parami, samiec i samica, i spokojnie wchodziły do arki. Noe i jego rodzina pomagali im się rozmieścić. Gdy wszystkie zwierzęta były już w środku, Bóg zamknął drzwi arki. I wtedy zaczęło padać. Deszcz padał i padał przez 40 dni i 40 nocy. Woda podnosiła się coraz wyżej. Woda pokryła całą ziemię, a arka Noego unosiła się na jej powierzchni. Była bezpieczna, bo Bóg o nią dbał. Wszyscy w środku, Noe, jego rodzina i wszystkie zwierzęta, byli bezpieczni, chronieni przed wielką wodą. Arka kołysała się delikatnie na falach, a w środku panował spokój. Po wielu dniach deszcz przestał padać, a woda zaczęła opadać. W końcu arka osiadła na szczycie góry.
Noe wypuścił ptaka, gołębicę, która wróciła z gałązką oliwną w dziobie. To był znak, że woda ustąpiła i pojawiła się sucha ziemia. W końcu Noe, jego rodzina i wszystkie zwierzęta wyszli z arki na suchy ląd. Bóg obiecał, że już nigdy nie zniszczy ziemi wodą. Na znak tej obietnicy na niebie pojawiła się piękna tęcza, pełna cudownych kolorów. Ta historia przypomina nam, że warto ufać Bogu i słuchać Jego wskazówek, nawet jeśli wydają się trudne. Bóg zawsze o nas pamięta i ma dla nas dobry plan.